Jaki to ma być film? To chyba widzę.
Tytuł jest taki, właśnie chodzi o i trzy kropki Nigerię. I chodzi o to, już ci tłumaczę właśnie, o co chodzi, że co byście tutaj zmienili w tym państwie. Na przykład ja bym w Nigerii dodał shitposty.
No i nie Ok.
Ja bym dodał Freddy'ego FNAFa na przykład. Tutaj patrzcie, jest Freddy FNAF, nie?
Czemu?
Chyba spierdoliłem coś.
Minister, weź zobacz.
<laughs> Tutaj bym dał Freddy'ego FNAFa na przykład.
<laughs>
Teraz trzeba odrysować Australię dobrze. Tutaj tak.
<laughs>
<laughs> O, jest, dobra, Australia oczywiście tutaj leży
Dobra.
Biedaczek.
chyba. Teraz możemy dodać jeszcze The Rocka oczywiście. O.
O nie.
Tak powstałem przepiękną miniaturę.
<laughs> Tutaj The Rocka trzeba podać. Czekaj, czekaj, ty jeszcze nie wiesz, ty jeszcze nie wiesz. O, e.
Dawaj bluszcząca.
<laughs> Trzeba...
Oj, no już na policję.
Chłop tutaj, to jest chłop broni Australii tutaj, <laughs> proszę państwa.
<laughs> O Jezu.
Co jeszcze można dodać? Oho. <laughs> Tutaj A J K ma oddzielne państwo dla siebie. Trzeba narysować to państwo. Jakie jest śmieszne państwo? Norwegia. Już dobrze napisałem.
Nie.
No.
<laughs>
Nie.
Norwegia.
Norwegia mapa, tu jest Norwegia. <laughs> A J K broni Norwegii. To ja robię z moim życiem. Teraz możemy dodać jeszcze, co jeszcze jest takiego fajnego.
Ojej.
Fortnite, to lubią dzieci dzisiaj.
Konia, konia, konia dodaj. <laughs> Koń.
<laughs>
Oni. <laughs>
Czekaj, trzeba go odrysować, tego konia najpierw. Daj odrysować. Nie łapa trzęsie.
A.
Koń.
<laughs>
I weź sobie takie gówno lecące na mnie.
Dobra, teraz patrzcie.
Brązowy.
Będzie rysowane kupsko.
Kupa.
Strzałka, <laughs> kółeczko, biceps. Czekaj, czekaj. Trzeba narysować tego.
Osie.
Among Us. Co jeszcze można tutaj dodać na przykład? Blusztosa trzeba...
Daj w Norwegii ją.
Trzeba... O dobra, w Norwegii. Strzela w Norwegię.
Finlandia.
Z Norwegii, bo to jakieś trzęsienie powstało wtedy.
To jest różowy.
I wtedy z Norwegii wylazł koń.
Okej. <laughs>
I koń wylazł. Pojawił się koń. Proszę państwa. To trzeba zdjęcie Norika.
Jak nie, to wpisz Katashayan.
Katashayan.
Norik Katashayan.
<laughs> To się nada.
Nie.
<laughs>
Nie mogę.
Norki. Dobra, to chyba koniec naszego dzieła. Ten film trwa dziesięć minut.
O nie, to...
<laughs> Nie wiem, co z tego zrobię. Trzeba to zapisać jakąś fajną nazwą. Fanart dla Ajzmana. Nana. <laughs> Zapisz.
Ice banana, na.
Dobrze, ko to, to koniec tego filmu.
Jakie piękne.
Do widzenia.
Właśnie o to chodzi.
Właśnie o to chodzi!